Zaburzenia autystyczne a nadwrażliwość na dźwięki. Jedną z cech charakteryzujących osoby autystyczne są zaburzenia sensoryczne. Mogą się one objawiać pod postacią nadwrażliwości lub niewrażliwości w obrębie wszystkich zmysłów. W naszej codziennej pracy z dziećmi z ASD obserwujemy bardzo dużo uczniów, którzy mają nadwrażliwość słuchową. Dzieci te nie tolerują hałasu na przerwach, nie chcą uczestniczyć w uroczystościach szkolnych, boją się huku pękających balonów. Strach często jest generalizowany na miejsca i sytuacje. Przykładowo, jeśli dziecko uczestniczyło na zajęciach w imprezie, podczas której pękł balon, ma przez długi okres czasu trudności z wejściem do takiej sali. Reakcje na hałas. W odpowiedzi na bodźce słuchowe, które dziecko z ASD nie jest w stanie zaakceptować, pojawiają się zachowania trudne takie jak agresja skierowana na osoby lub przedmioty, autoagresja, na przykład uderzanie głową o twarde powierzchnie, gryzienie ręki, ucieczki, wycofanie z kontaktu, stymulację, krzyk, płacz. Jak możemy pomóc? Ograniczenie źródeł hałasu. Zdarza się, że bucząca świetlówka może wywołać zachowania trudne. Zaopatrzenie dziecka w słuchawki, które stłumią hałas na przykład podczas przerw. Umożliwienie dziecku odpoczynku od bodźców dźwiękowych w wyciszonym pomieszczeniu. Ułatwienia dla osób z ASD w życiu społecznym. W naszym społeczeństwie coraz częściej zwraca się uwagę na potrzeby osób autystycznych. Kino Cinema City organizuje przyjazne sensorycznie pokazy filmowe. Światła są wtedy przyciemnione, a nie w pełni wygaszone. Dźwięk filmu jest przyciszony. Przed seansem nie są wyświetlane reklamy. W sali kinowej jest mniej osób. W niektórych marketach i dyskontach społecznych organizowane są tak zwane ciche godziny. W tym okresie nie jest puszczana muzyka, a także komunikaty z głośników. Dla autystów przeznaczone są też kasy pierwszeństwa. Co można zrobić? Kolejny krok, który możemy zrobić w stronę osób z ASD, to podarować im ciszę w noc sylwestrową. W mediach słyszymy wiele informacji na temat, co jeszcze można uczynić, by zniwelować cierpienia zwierząt z powodu wystrzału fajerwerków. Należy także nagłośnić fakt, że dla niektórych ludzi noc sylwestrowa to noc pełna strachu, która prowadzi do traumy. Niektóre osoby autystyczne i ich rodziny przeżywają prawdziwy koszmar, który potrafi trwać jeszcze wiele dni po nocy oświetlonej fajerwerkami.
Głos rodziców. Ja, od kiedy urodził się mój syn, nigdy nie spędziłam Sylwestra poza domem. Zawsze to jest dla mnie stresujące. Zamykam się z nim w pokoju, zakładam mu słuchawki na uszy, a mimo tego jest płacz, krzyk. Wkłada sobie rękę do ust i prowokuje wymioty. Kolejne kilka dni jest pobudzony i nasilają się te jego zachowania trudne. Jestem mamą dziewczynki ze spektrum autyzmu. Córka źle reaguje na hałas, zwłaszcza ten, który pojawia się w sposób dla niej nieprzewidywalny. Fajerwerki są dla nas prawdziwym koszmarem. Cała rodzina cierpi. Kiedy zaczynają się wystrzały, Monika zaczyna gryźć rękę i krzyczy. Kiedy wystrzały ustają, ona dalej jest pobudzona. Nie może usnąć. Na drugi dzień jest poddenerwowana. Ten stan pogłębia się wieczorem. Pomimo że nie ma wystrzałów, córka je pamięta, kojarzy z nocą. I tym sposobem kolejna noc jest niespokojna, nieprzespana. Jestem wdzięczna, że ktoś porusza ten problem. Bo dla jednych jest to chwila zabawy, a dla mojej rodziny to początek ciężkich chwil. Zobacz innych wokół siebie. Uczniowie Szkoły Podstawowej Specjalnej nr 168. Dziękujemy za uwagę. Aneta Rosiak. Karolina Pawlak. Szkoła Podstawowa Specjalna nr 168 w Łodzi.